Gotowe. Gdzie to się tu otwiera? Co miało wylecieć, wyschnąć, wyschło. To takie czarne kropki na tych kołach, czy tutaj gdzieś tego, to jest jakieś kurcze, nie wiem od czego, albo pozostałości brudu, ale to tam z raz, dwa razy olejem jeszcze po uruchomieniu będzie przelane, zanim docelowy olej będzie na ten nalany. No i tak to, tak to wygląda. Tutaj wszystko chodzi. No mówię, sprężyna ta od pinoli tutaj jest, ona jest pęknięta. Nie wiem, kurczę, czy to grzebać tak. Ja się już do tego przyzwyczaiłem, że to, chociaż to jest takie, że jak się tutaj puści, no to powinno stać, nie zjeżdżać na dół, no ale jak się ten naciąg wyreguluje bez pinoli, bez tego, znaczy bez wiertła, no to będzie stać, ale jak się wiertło takie po zbóju tu zapakuje, no to już będzie lecieć na dół. I to takie kurcze, no i przydatne i niepotrzebne, ale zobaczymy. Dobra, trochę to tu dojadę do końca.
Tutaj zablokuję. Albo niech to stoi, a może stać tak, dobra. Tutaj raczej nigdzie nic nie poleci. Aha, jeszcze chciałem wam pokazać. Tutaj to jest jeden kipisz. Blachę położyłem, bo na coś ściąłem. I teraz tak, będę musiał pomierzyć, też nie umyte. To jest właśnie ten kosz zabierakowy. Z drugiej strony jest okładzina. Tutaj patrzę, to już z jakiegoś bakielitu jest dorobione. Ja to odkręciłem, ale jeszcze nie odbijałem, nie ściągałem. O, coś, coś takiego, ale są, są dostępne takie okładziny jeszcze, że prawdopodobnie zmienię na normalną, bo przy dużych średnicach, małym, yy, małych obrotach, no i dużym posuwie, to się zaczyna ślizgać tutaj. I madło dzisiaj zapomniałem, kurczę. Mogliśmy wystawić do mycia. No <clears throat> i to jest silnik. On tutaj na takich saniach jeździ i jest talerz. Ten talerz, nie wiem, czy to uchwycę. On jest w tą stronę lekko ze stożka. I teraz tak, on jedną, to, się, to jest pochylone trochę. Może też będzie widać. Tak, widać. Może silnik nie jest tak jak to, tylko on trochę na dół leci. O, tu widać to tarcza. Tu jest mniejsza szpara, tu jest większa szpara, że z tej strony idzie po tym yy, koszu, po tej okładzinie. No i przesuwając silnik, no to mówię, zmieniamy prędkość obrotową, że mamy płynną regulację. Są trzy zakresy tam. Silnik jest trzy kilowatogodziny chyba, jak dobrze pamiętam. No nie widzę, ta, trzy kilowatogodziny. Trochę ciężki z tym, że to kurczę z góry ściągnąć ściągnąłem, ale założyć to już będzie trochę trudno. No i taka korba jest do tego. Nasze koło takie tutaj wchodzi. Taki fajny gwint jak korkociąg tu. I kręcąc tym, tutaj mamy skalę. O, może na boku położę. I są zakresy prędkości biegów. Nasze trzy zakresy. I są tutaj prędkości ile? dwa tysiące osiemset. Kurczę, ile to? Chyba od sześćdziesiąt coś, czy od czterdzieści coś do Prawie trzy tysiące obroty tutaj są. Tak, od sześćdziesiąt pięć to jest jeden zakres, sześćdziesiąt pięć do dwieście sześćdziesiąt pięć, siedemset do dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt i na jedynce ma sto osiemdziesiąt pięć do siedemset sześćdziesiąt pięć. Tak. No i tu się przekłada. Musiał drugą ręką pokręcić, ale jest jedynka, dwójka, trójka. Tu są posuwy. Też są dwa zakresy A B. No i tak jest na ten. Ile to się wiertło zagłębia. Tu jeszcze, kurczę, bym musiał rozkminić, bo ona jakiś ma. No właśnie nie wiem, czy ma. A może ma. Dobra. Później będę myśleć, straciłem wątek. <coughs> No. I tyle. I mówię, to tutaj, chociaż to tak było szlifowane, ale to takie, kurczę, te odlewy, no wiadomo, jakie tutaj po farbie i to wszystko, wszystko widać, że to takie parchate. Kurczę, jak to chwyci tutaj słońca, już nie ma tak. Tu, tu. O. Cały ten pierdolnik chyba będę szpachlować. Stołu i podstawy to na pewno nie będę szpachlować, bo to nie ma sensu. I wtedy tylko mówię, zmienię uszczelnienia tu od dołu. U góry nie będę wymieniać, bo to ona tutaj wszędzie zaciekała, ale to się okazało, że przez to, że te rurki tam poobrywane. Tutaj przychodzi to koło od kręcenia silnikiem i silnik tutaj jeździ tak po tych, po tych szynach tutaj. No i jest jeszcze śruba do zablokowania, bo jak się dłużej wierci coś na jednej prędkości, to czasami yy, ucieka ta prędkość, ale tak to no bardzo sztywna maszyna. <clears throat> Dobra, chyba tyle. Się zwijam do chałupy, nawet nie wiem, która to godzina. O, kot poleciał, a chciałem kurczę go zamknąć tutaj. Dobra, na warsztacie tym nowym nic wam nie pokażę tam, gdzie tokarka stoi, bo tam się bardzo dużo dzieje, ale jeszcze więcej zostało do poustawiania, że jak będzie już wszystko, czy tam prawie wszystko, no i pompka, pompka też jest od, tylko że to też jakimś kurde syfem zarosła, ale elektrycznie się kręciło wszystko, że malutka taka od wiertarki pompka.
<coughs> Kurde, naciągnąłem tego alkoholu. Dobra. Ej, tyle. Tam to mówię, to jest kurczę jeszcze na tym warsztacie trochę do poustawiania. I wtedy będzie chyba wielkie otwarcie. I chyba na dzisiaj tyle. Nawet nie wiem, jakie to długie będzie tu, kurczę. Właśnie, tu mi nigdzie nie pokazuje, ile to. O, czterdzieści siedem minut chyba, jak to dobrze patrzę. Dobra. Także nie przejmujcie się, żyć żyje, że nie odpisuję na komentarze, czy gdzieś tam pod innymi filmami u kogoś nie piszę, no to ja jakoś tak, kurde, jak na wiosnę. Za dużo na obrotach przy rybach i już mi się tutaj, kurczę, paliwo kończy. No i nie mam zacięcia, żeby coś pisać, kurde, czy tego filmy wstawiać. Filmy zresztą to w ogóle teraz laptop poszedł w odstawkę. Aha, <laughs> Wojtek, bo na pewno będziesz oglądać. Słuchaj, ja sobie trzy filmy yy, włączyłem na YouTubie, jak złożyć komputer. Znaczy dwa całe obejrzałem, takie długie. Trzeci to już tam do końca nie zdzierżyłem. Mówię, nie, nie, to, to nie dla mnie i to kurczę. Yy, jak, jak tego. Chcesz się pokazać, to oczywiście zapraszam. <clears throat> Bardzo serdecznie będziesz przywitany i ugoszczony. Ale mówię, żebym ja pod twoje dyktando miał taką skrzynkę poskładać, to nie. Takie coś, o, takie coś to ja mogę rozłożyć, w karton wsypać i myślę, żebym z powrotem to złożył. Mając oczywiście D T R-kę, bo mam do niej D T R-kę. Jakieś tam ksero, ale no obraz jakiś jest, jak to jest zrobione. Ale mówię, do komputera to ja informatycznie ułomny jestem. Zresztą zawsze byłem. Nowy komputer śmiga. Tylko że ja kurczę teraz no jakoś nie mam tutaj zacięcia, żeby to tam gdzieś przysiąść i zobaczyć, jak to tam filmy na tym montować. <laughs> Dobra, co tam będę się żalić. Cześć, trzymajcie się.